Milusia pisze petycję, część druga.
Proszę.
Dzień dobry, panie sołtysie.
Dzień dobry.
Przyniosłam dla pana petycję specjalną.
Och, muszę przeczytać. A więc dzieci chcą mieć specjalny plac zabaw. No, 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 moja droga. Bardzo pochwalam.
Naprawdę zbuduje pan taki plac zabaw dla nas wszystkich?
Oczywiście. Musisz jedynie załatwić nieco więcej podpisów. Poproś osoby starsze, żeby podpisały się pod petycją. W naszej wsi, między nami mówiąc, nie będzie z tym problemu. A następnie ja będę musiał zorganizować fundusze.
Fundusze? Co to są fundusze?
Pieniądze na zbudowanie tego placu zabaw. Ale nie martw się o to. Jestem bardzo z ciebie dumny, że podjęłaś się próby napisania petycji. Gratuluję ci, Milusiu.
<laughs> Dziękuję bardzo.
W takim razie zadzwonię do ciebie, jak będę już wiedział, czy mam fundusze. Na pewno postaram się je załatwić.
<laughs> Widzicie? To nie było wcale takie trudne, a pan Alfred Tarski okazał się bardzo miłą osobą.